Liczenie. Liczymy kasę albo wylicza nas bukmacher. Zakłady bukmacherskie ze świata sportów walki. Siemanko, witam na kanale Za Ciosem. Dziś mamy dziewiątego kwietnia, sobotę, a więc czas na nasz program Liczenie. A więc dziś będziemy obstawiać sobie galę U F C dwieście siedemdziesiąt trzy i nietypowo nie będzie to tylko jeden kupon, a będziemy prezentować dwa kuponiki. A więc zapraszam, zaczynamy. Pierwsza walka na naszym kuponie to pojedynek Daniela Santosa i Julio Arce. Daniel Santos, dwadzieścia siedem lat, jedenaście walk, dziesięć zwycięstw i tylko jedna porażka. pięć razy kończył swoje walki przez nokaut, dwa razy przez poddanie. Natomiast Julio Arce, trzydzieści dwa lata, dwadzieścia dwie walki, siedemnaście zwycięstw na koncie, pięć porażek, pięć zwycięstw przez nokaut i pięć poddań. Julio Arce to już zawodnik doświadczony w U F C, stoczył tam kilka walk, ostatnio walczy ze zmiennym szczęściem, raz wygrywa, raz przegrywa, ostatnia walka akurat przegrana. Dla Daniela Santosa będzie to debiut w U F C. Tutaj wyraźnym faworytem bukmacherów jest Julio Arce, ale myślimy, że Daniel Santos jest naprawdę bardzo uzdolnionym zawodnikiem. Jego walki też ten, te w debiucie na U F C były troszeczkę przesuwane. Miał tam kontuzję w międzyczasie, a dziś zadebiutuje w oktagonie U F C i myślimy, że z tej walki wyjdzie zwycięstwo. Pragniemy tutaj postawić na Daniela Santosa i myślimy, że będzie ten typ się bardzo opłacał. Wczoraj akurat obstawiałem ten kuponik i tutaj ten kursik, który wychodził na Daniela Santosa, to dwa sześćdziesiąt dziewięć. Dziś widziałem, że te kursy lekko spadły, ale polecam tutaj stawiać na Daniela Santosa. Będzie to walka otwierająca galę U F C dwieście siedemdziesiąt trzy. Drugi pojedynek, który wrzucam na kupon, to walka pomiędzy Mike'iem Malotem a Mickey Gallem. Obaj zawodnicy w tym samym wieku, trzydzieści lat. Mike Malott dziewięć walk, siedem zwycięstw, jedna porażka. Natomiast Mickey Gall jedenaście walk, siedem zwycięstw i cztery porażki. Dłużej w organizacji jest Mickey Gall. Jego taką bardzo medialną walką był pojedynek z C M Punkiem. I tutaj też, y, bukmacherzy faworyzują, yy, Mikiego Malota w tym pojedynku. Obaj zawodnicy ogólnie są bardzo dobrymi parterowcami i, i, i zobaczymy, w jakiej właśnie to płaszczyźnie się rozegra, bo wiem, że jeśli spotyka się dwóch parterowców, to często ta walka odbywa się głównie w stójce. A tam jeśli chodzi o warunki fizyczne, myślimy, że Mickey Gall może przeważyć. Mickey, yy, Ga-, Mike Gallot, przepraszam, oczywiście będzie debiutował na takiej prawilnej gali U F C. Yy, swój kontrakt zdobył, wygrywając na Dana White Contender Series w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w październiku. Yy, to jest bardzo solidny zawodnik. No. Yy, jedyna jego porażka to z Hakem Doudu.
To jest zawodnik też znany, który walczy w U F C. No i zobaczymy po prostu, jak sobie poradzi w tym debiucie ten trzydziestolatek. Ponieważ no Mickey Gall już ma troszeczkę tego doświadczenia, także wiadomo, ta presja, może ten stres nie będzie na nim tak duży. Chociaż ostatnią walkę przegrał z Alexem Morono przez decyzję, wcześniej wygrywał z Jordanem Williamsem, przegrał również z Mike'em Perry, pokonał naszego Salima Tuhariego, przegrywa z Diego Sanchezem, także mówię, u niego są te walki po prostu tak robione w kratkę, no i teraz nawet <laughs> wypada na to, że powinien wygrać ten pojedynek. Ogólnie tutaj bukmacherzy zrobili taką sporą rozbieżność, jeśli chodzi o kursy i bardzo mocno faworyzowany jest Malott, ale my tutaj stawiamy na Mike-, Mike'a Galla i wczoraj był to kurs dwa pięćdziesiąt dziewięć, dzisiaj chyba też tam spadł z tego, co patrzyłem. No i radzę Wam tak samo zagrać na Mike'a Galla. Trzecia walka na kuponie, którą będziemy dzisiaj odsta-, obstawiać, to oczywiście pojedynek cudownego irlandzkiego dziecka Iana Garry'ego, a jego przeciwnikiem będzie Darian Weeks. Ian Garry, dwadzieścia trzy lata, osiem walk, osiem zwycięstw, pięć nokautów, jedno poddanie. Jego przeciwnik dwadzieścia osiem lat, sześć walk, pięć zwycięstw i tylko jedna porażka. Wydawałoby się na papierze, że będzie to wyrównany pojedynek, jednak ten zawodnik z Irlandii jest naprawdę przekozakiem. Ostatnio pokonał Jordana Williamsa przez nokaut. Wcześniej na Cage Warriors radził sobie również wyśmienicie, będzie to jego druga walka dla U F C. Natomiast Darian Weeks będzie toczył dla U F C drugą walkę. Przegrał z Brianem Barbereną na ostatniej, e, gali U F C on E S P N trzydzieści jeden. Było to czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego przez decyzję. No i co tutaj będziemy du-, dużo się po prostu rozgadywać, nie ma sensu. No stawiam na Iana Garry'ego, jest mocnym faworytem naszym, jak i bukmacherów. Wczoraj stawiałem, był kurs jeden dwadzieścia pięć na Iana Garry'ego, dzisiaj chyba też troszeczkę poleciał w dół. Także Ian Garry, zwycięstwo. I tym samym doszliśmy do ostatniego pojedynku na naszym kuponie. Będzie to pojedynek pań Raquel Pennington kontra Aspen Ladd. Raquel Pennington trzydzieści trzy lata, dwadzieścia cztery walki, trzynaście zwycięstw i osiem porażek. Jej przeciwniczka Aspen Ladd dwadzieścia siedem lat, jedenaście walk, dziewięć zwycięstw i dwie porażki. Raquel Pennington naprawdę walczyła w swojej karierze z bardzo znanymi nazwiskami, pokonywała Miesha Tate, Beth Correia, Jessica Andrade, a jeśli prze-, Murka, cicho siedź, nie szczekaj tutaj. Mój piesek też chce się udzielić, czyli nie wiem, czy dobrze stawiam, czy nie. Ale okej, wracając do naszej walki. Przegrywała Raquel jedynie z Holly Holm, Jessica Andrade, Kat Zingano, Amandą Nunes, y, czy Holly Holm. Jeszcze raz, bo to były właśnie dwie walki ich, y, w karierze, które przegrała. Jest to naprawdę bardzo dobra zawodniczka. Ostatnio jest na fali trzech zwycięstw z rzędu. Natomiast jej przeciwniczka Aspen Ladd swoją ostatnią walkę w U F C przegrała z Normą Dumont przez decyzję. Pokonała Janię Kunitskaję, przegrała wcześniej z Germaine de Randamie. Przepraszam, jeśli źle czytam nazwiska, ale naprawdę są to nieraz tak ciężkie nazwiska tych zawodniczek i zawodników, że idzie sobie połamać język. Wygrywa z Sierą Eubanks, Tonią Evinger czy Liną Landsberg.
Tutaj myślimy, że raczej te doświadczenie i gra parterowa Raquel Pennington zagrają na jej korzyść i stawiamy na jej zwycięstwo. Dziś widziałem, że troszeczkę kurs na Raquel poszedł do góry, ale wczoraj był to kurs złoty czterdzieści pięć i właśnie my taki postawiliśmy. Yy, ogólny całkowity kurs naszego kuponu to dwanaście kropka sześćdziesiąt dwa. Ja zagrałem sobie za przysłowiową dyczkę, do wygrania jest sto jedenaście złotych i czternaście groszy. A więc podsumowując nasz pie-, nasz pierwszy kupon. Arce kontra Santos, gramy na Santosa. Yy, Mike Malott kontra Mickey Gall, stawiamy na Mickey Galla. Ian Garry kontra Darian Weeks, stawiamy na Iana Garry'ego. I Aspen Ladd kontra Raquel Pennington, stawiamy na Raquel Pennington. Mam nadzieję, że ten kuponik wejdzie. No i obiecany drugi kupon, tak zwany kupon bonusowy, który gramy typowo na rundy i czy walka zakończy się przed czasem, czy nie. Zaczynamy od pojedynku Rodriguez kontra Hansen, jest to pojedynek pań i uważamy, że tutaj będzie decyzja, także gramy, że walka nie zakończy się przed czasem. Drugi pojedynek Aspen Ladd kontra Raquel Pennington, też pojedynek pań, walka nie zakończy się przed czasem, zakończy się na punkty, właśnie stawiamy tutaj to. Trzeci pojedynek, również pojedynek pań, no i, i niczym was tu nie zaskoczę, Mackenzie Dern kontra Tecia Torres, walka zakończy się na punkty, oczywiście, że tak, nie zakończy się ona przed czasem, także stawiamy, że tutaj będzie też decyzja. Dochodzimy do trzech głównych walk w dzisiejszej karcie U F C dwieście siedemdziesiąt trzy. Burns kontra Chimaev, walka potrwa więcej niż półtorej rundy. Sterling kontra Yan, walka potrwa więcej niż dwie i pół rundy oraz Volkanovski kontra Korean Zombie, walka potrwa więcej niż dwie i pół rundy. Tutaj wychodzi nam kurs dwanaście kropka dziewiętnaście. Za dyszkę mamy do wygrania sto siedem złotych dwadzieścia siedem groszy. Oczywiście ten pierwszy kupon graliśmy na Fortunie, a drugi zagraliśmy na S T S-ie. Mam nadzieję, że dzisiaj kupony nam wejdą. Bynajmniej jeden i będziemy na plusie. Zobaczymy, zapowiada się ciekawa gala U F C dwieście siedemdziesiąt trzy. Wiadomo, jak się obstawi kuponiki, no to będą też i większe emocje. Życzę zieloności, powodzenia i udanego weekendu.